Witam, w dzisiejszym odcinku przedstawię nasiona czerymoi oraz proces wyciągania z owocu. Tak więc jak widzimy, owoc jest koloru zielonego, jest już dojrzały, bardzo słodki. Oto jak wyglądają nasionka. Czarne i owalne. Tak wygląda miąższ owocu. Owoc. Niektórzy nazywają je jabłkiem budyniowym ze względu na bardzo słodki smak. Ten owoc jest przedojrzały, przez co smak jest jeszcze bardziej wyrazisty. Jak kiełkują te nasiona? Ogólnie bardzo dobrze. Potem może być nieco problem z zapewnieniem wilgotności siewką, ale na ogół dobrze przeżywają ten proces. Znacznie lepiej niż na przykład karambole. Nasiona nie jest bardzo trudno doprowadzić do kiełkowania. Wystarczy nieco wilgotne podłoże, ale nie za mokre, żeby nie zgniły. I wschody dość szybko się pojawiają, to około pięć do dziesięciu dni. Chociaż oczywiście nie zawsze, to zależy od warunku i temperatury powietrza. Czasem jest to dłuższy okres. Jest ogólnie szansa na to, żeby roślina zakwitnęła w domu. Moje czerymoje uprawiam od około roku, więc na razie od, na ten temat się nie mogę wypowiedzieć, ale czytałem na wielu różnych forach sukcesy z tą rośliną w innych krajach Europy, gdyż w Polsce nie jest to popularna roślina, jednak nie musi posiadać szklarni, żeby szybko rosnąć. Moje są już dość duże, zaprezentuję je w filmikach dotyczących uprawy. Polecam początkującym ten, tą roślinę, nie jest bardzo ciężka w uprawie. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące rośliny, zadawajcie w komentarzach, a odpowiem na nie w serii, gdzie już będę przedstawiał dorosłe rośliny i młode siewki. Miąższ jak widać biały. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału i do dawania łapek w górę.